Bielu, ty palisz?
Otóż czas na kolejne starcie, tym razem z dwójeczką, babcią i dziadkiem.
Bielu, pojebało cię.
Na hardzie. Oczywiście escape'a dajemy.
Bielu. Kurwa.
Day one. Jak ja nie lubię tej cutscenki, bo ona jest za długa. Dla mnie ona jest długa.
Trener tak
No i dobra.
No słychać to u Olka chyba.
Jesteś.
pięknie, pięknie. No, z tamtej rampy da się
No spocuch ewidentnie, nie?
Idziemy tutaj od razu.
A, widzisz. Trener, co to? Nie!
Bielu, coś ty kurwa zrobił?
Let's no fucking way! Dobra, po dziewięć.
O Boże, biegnie.
jedenaście.
Elżbieta.
Ważne, że on jest.
Ja pierdolę. Bielu.
Tak jest.
Bielu, ty patologio.
Tyle razy walczyliśmy ze sobą, a on będzie nas o tym zapominać.
Zamknij mi drzwi, niech się bawi.
Nie no, kurwa chłopie.
Nie, obkręciło mi się, czaisz bazę?
Shit.
Zacznijmy od tego, skąd oni też mają, skąd oni mają
A zajęłam się.
Idziesz?
takie rzeczy pomysły.
No i chuj. Oj, Martino, zamóż. osiemnaście.
Ej, powiedzcie mi, wy jesteście pewnie w jego wieku i skąd wy macie takie rzeczy, powiedzcie mi.
Przepraszam za dźwięki z tyłu, ponieważ za mną siedzi brat.
Ze sklepu, a kto wam takie coś sprzedał?
A w pokoju obok siedzi siostra.
Ale dobrze jebłaś, kurwa.
Czekaj chwilę, bo odklejusy są.
Na milimetr.
Człowiek wam sprzedał? O, wy kurwa pokusy.
Więc możecie słyszeć jakieś dźwięki. Bo mój brat gada z kolegami, więc na pewno będziecie coś słyszeć, więc...
Tak? A to Hitler was przyjął. No.
Darmowe show.
Wyłącznie jak było.
Dobra, zaproś mnie. No teraz ci skap. Znaczy, o, oni wyszli, nie? To ja nie wiem, co oni odpierdalają. Nie wiem, spytaj się go.
Kurwa, trener mi się wpierdolił w piasek, czaisz bazę?
Spytaj się go, a nie mnie.
Wyjebałem. Cztery.
Du.
Eee, e, tak było, nic myślą.
Boże, zapomniałem o tym. Zapomniałem hold to remove.
Ja? No tak.
Bo mam taki fun game.
O, ale ten pad jest teraz zajebisty do dotyku, kurwa, nie ślizga się.
Mam taki fun game, w którym...
Uuuu.
A, a Boże, to nie game, tylko gra, w której jak zdejmiesz pułapkę, to musisz poczekać, aż ona się sama zdejmie.
Dobra, bo mam czas do dwudziestej drugiej dwadzieścia.
Let's go!
I zapomniałem, że to i tak nie jest, no i trzeba.
Bo my chcemy, bo my chcemy kraść, no i żadna kurwa nie zabroni nam.
Trzeba.
Nie wiem, czemu się nie gra w Fortnite'a, a na niego wyjeba.
Dobra, pójdę to dostarczyć.
Bana dostał. <laughs> Za co?
Jeszcze trener będzie od ciebie lepszy.
Postawię jej to.
A za co?
Musimy zna- muszę znaleźć książkę.
<laughs> Widać, że kurwa dzieciaków wyzywał.
Ta się zepsuła.
No już czekaj, patrzę. Chodzi o to, o, o to on mnie walnął w mordę i mnie bili mi.
Wiedźma się psuje.
Aha.
Du, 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 du.
Tak, no to było oddać pismo. <laughs> Ale to oni ci dali takie normalne, czy jakie ci dali?
Panie trener, halo, halo. Eee, ci mówisz pomadę?
Ej, takie, takie normalne ci dali, czy jakie ci dali?
Ty też sobie młotek zostawię.
Ej, ej, bielu, bielu, bielu.
Co ty robisz, kurwa?
A, kaktusik!
Du. Babciu, spotkamy się w piekle, okej?
Kurde! Bielu, dobry towar!
Martino, co on robi?
Ja bym, ja bym chciał, ja bym chciał. <laughs>
Idiotami, nie? Tak w ogóle kocham. Kurwa, jesteśmy najgorsi.
Biorę śrubokręt i już cię zostawiam. Wiem, że mnie widzisz.
Gorsi, gorsza
Ja ciebie też widzę, brzydalu. Chodź, chodź, chodź. Nie, żeby tam jakąś starszą babę demonicę. Ale wy widzicie, jak ona wygląda.
Nie wiem.
Ona jest, ona jest piękna, tylko wygląda strasznie.
Jutro to idę na melanż.
Weź tam mnie nie
Ona wygląda jak śliwka. Stara.
Super, mamy, mamy, my będziemy mieć pięć dni wolnego, kurwa, od, od wtorku będę mieć pięć dni wolnego.
Ej, on spierdoli w tej
Będzie, będzie walony teściu.
Jest bok. Mogę przełożyć tę córeczkę, a tak w ogóle gdzie jest dziadek?
No ale, ale ty to masz, ty to jesteś, ty to jesteś w drugiej klasie chyba jeszcze, więc... A.
Śrubokręt se poleciał.
To nie ma co, to, to, to łatwe.
Gdzie jest dziadzio?
Dobra, chyba go wyjebało raz.
Czy gdzieś też zawiesił?
Jo!
Bo ja go aktywowałem. Dobra.
Powiem ci tak, Bill, to nie jest złe, co robisz.
Odkręcamy.
Szczególnie, że cię zmusili.
Jego kurwa
Ale ode mnie ludzie też tak robią.
Ale spierdol!
Więc wiesz.
Pierwsze miejsce, giga, kurwa. Ale sobie spierdolę.
Ja tylko to wezmę i pójdę.
Lecimy tam, gdzie ja powiem! Już! Shut the fuck up, shut the fuck up. Proszę zamknąć pizdę. Nie, lecimy tam, gdzie ja.
Czy to będzie lever?
Macie lecieć za mną, kurwa.
Lever. Is this?
Do pizdy. Tam lecimy.
On chyba co pięć meczy, kurwa.
Nie ma, nie miej pretensji, bo ci jebna.
O kurwa.
Eee!
Przyjadę do, e, przyjadę do kurwa e, Podlasia i cię znajdę.
No.
Babka, ty se tam lecie, idę po tu.
Na Podlasiu mieszkasz.
Poleciałeś!
Tak.
Tutaj! Ja pierdolę wodę! Nie!
Jest bateria.
God damn it, co za lamus!
Coś tam pobiegłaś?
Nie!
Babcia się zadowoli ścianą.
Patrzyłam na niego. Jak on tam wleciał?
Teraz mieszkasz w Małym Śląskim, tak?
Ja to tu zostawię, ja idę.
Piesek się nie śledzi.
Dalej Dolnośląskie?
Widziałem, że my... Widziałem, że kryzys wieku średniego.
To ci dojadę, kurwa.
Że istnieje kryzys wieku średniego, ale nie, że istnieje kryzys wieku trzystu lat. Ona ma w okolicach trzystu lat teraz.
Małopolskie.
Nie, kurwa, nie mam jeszcze kija dobrego, kurwa.
To.
Kiedy mi się ta skrzynka otworzy?
Kraków.
Nie, bo ja byłam... A, bo ja byłam w innym miejscu, chciałam zaoszczędzić G T A.
Z maczetą do ciebie przyjdę, kurwa.
Jeszcze nie mam tak dobrego bolta jeszcze.
No.
Tędy.
Jego zdecydowanie. Dobra, ja tu się rozdzielę.
Z maczetą do ciebie przyjadę, chłopie.
Ja już powiedziałam, ja na, ma pierdoliłam wszystko.
O, zablokował się. A, nie idzie.
Trudno.
Może Slendrina strzelisz tym pistoletem plazmowym, to ona zniknie i wyda siebie krzyk.
Ale z wami mam bambiki, co jest grane? Takich bambików to jeszcze, żebym nie miał dawno.
O Boże, widzi mnie.
Tak, on wleciał na pewno.
Mamy z tego domu taką małą cząstkę.
Ani frajerze. Jesteś niedoświadczony jest.
Ej, kurwa, ej, coś jest nie tak z Fortnite'em, nie? Zawsze jak z kimś gram, to mam czerwony ping.
Cześć, dziadek.
Dobra, kurwa, nie wiem.
Nie goni mnie. Idź do żony, żona ci zepsuła.
Blaszka, kaszka, mam małego kutaska. Mm-mm.
Poczekaj, daj mu jeszcze szansę. Ja mu daję dwadzieścia minut.
A to, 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 to długo, kurwa.
Biegniemy, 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 biegniemy.
O, kurwa, woda. Piu!
Ona, ona, ona mieszka, ona mieszka in dupa twojej starej.
Aktywowałaś się? Przepraszam za brata. Przepraszam. Osiem minut nagrania. A ten staruch nie odpuszcza. Już odpuścił.
Milion, kurwa, you shut the fuck up.
Mapa się składa z małych cząstek.
Let's go!
Ten dom jest tak wielki, mamy z tego taką malutką cząstkę.
No mieszkasz tam, to powinieneś wiedzieć.
Pierdolone.
Ale to, ale to w historii, ale to jakby w historii nie będzie twojego miasta, to musisz się sama dowiedzieć, jakie, jak, gdzie mieszkasz, jakby w jakim mieście, nie?
Jakie to było slow.
Hamburg, hamburger, kurwa, hamburger.
Ona mieszka w hamburgerze.
Nie ogarniam.
Gdzie żyje babka?
Hamburger, kurwa.
No, nie.
McDonald, o, McDonald, McDonald. McDonald, kurwa.
Gdzie?
Jaki Hamburg, kurwa, McDonald.
Skąd? Gdzie w końcu? Widzisz, nie widzisz, jesteś ślepa czy ogłuchłaś?
Przeoszczędzić. trzynaście. Woda.
Chyba on nie powinien więcej.
Dobra, będę musiał się jeszcze wrócić.
Nie wiem, w piździe to mam.
Oto. Idę.
To by się spodziewał, że największy wstyd to będzie.
Bo to, to nie ma, nie, nie, nie jakaś duża różnica.
No on mnie kurwa śledzi!
On ma moją pompę!
Hihi, ja mu napiszę.
O!
Żeby sobie jajko sama.
Ty, ty masz cały team wielu, ty jesteś jakiś naćpany, kurwa. A jednak, a jednak, czekaj.
Złaź se na dół, staruszko.
Coś do mnie.
Robimy kondychę.
Są dalej. Strzelają do mnie, już na nich lecę, kurwa.
Gilotyna bez gilotyny.
Gigasza.
Śrubokręt jest na dole jeszcze potrzebny.
To jest folder golf.
Będę musiał podejść.
I są moje zwycięstwo. On tak o mnie pisze.
Welcome.
Zostaw mi go, kurwa!
Gdzie?
To jest
Tym razem mi odpowiedz gdzie.
To jest taki wstyd.
Ez.
Ej, nie, musisz dawać na pełnej
Mówiłem ci, zostaw mi.
Pyk.
Na pełnej gasie. Leć.
Chłopie, ja po fragi lecę z wami.
Dobra, to nie ryzykuję. Ui, o kurwa. Widzisz?
Nie dla psa.
Nie.
Nie, mam jedno.
Gdzie zostawiłem śrubokręt?
Ej, wyjebał mnie z golfa. No, niestety. Ale...
Wyżej, kurwa, to skieruj.
Cześć, dziadek. Cześć, dziadek.
Dobra, to ja
<laughs> Zabija mnie, a ja.
Chuj.
Cześć, dziadek.
jestem golf, na
Witam, siemaneczko.
Mózgu, yo.
Albo nie, wolę golf.
Jak ci się żyje? Dalej chcesz mnie zabić?
Golf.
Tak, dalej chcesz.
Golf będzie kreatywny. To jest ja.
Dobra, ja bym dostarczył.
Nie no, mam chyba trzy
Dobra, biegniemy.
Amelka, żyjesz?
Dobra. Ej, to jak będziesz tym, to mnie zaproś.
No rusza się. Ledwo, ale rusza.
Granny Map.
Skaku. No co ty? Gielu, ty nie umiesz tego robić.
Kurde, akurat mi dobrze szło.
Widzicie? Tak to się kurwa robi. I teraz tak.
<laughs> Chłop nie wie, chłop nie wie.
Typów mam, sorry, kurwa. Dolecisz. Czy dojdziesz? Zero.
No traf do tej dziury.
Ja to czekam na wyzwanie. Ja sobie zaraz przeglądam coś jest nie tak.
Dynia, kurwa.
Tędy zejdę.
Dawaj, rura.
Czy że podnosisz się, kiedy nie patrzymy? A tędy mogę wejść teraz, dobra.
Ja prosto.
Ja mam wszystko. No przecież ja jestem najlepszy, chłopcze, co ty gadasz? Gdybym ja, to byś go nie zabił, bo ja go obiłem do zera.
No sorry, jak, ale jak trener rozznajduje karta.
A ja go, chłopie, obiłem do zera.
Hmm.
Zaproś go jeszcze raz.
Ja wiem, że balą, tylko skąd, kurwy?
Aktywowała się.
Weź się
Ja widzę, o Boże, dziadek. Dobra, chowam się. Czasem dziadek, tymczasem babka.
Leczę się, kurwa.
Leżeć do spania.
Czekajcie, leczę się, leczę się.
Pora spania, mały.
Czaisz to? Kurwa, co za no.
Jaka grafika.
Lecę. Gdzie? Tam? Dobra, idę.
Czy ona tak była przez te parę minut filmu?
Gdzie, gdzie, gdzie? Zaznaczcie.
Jeśli tak to prze...
Co za lamus. God damn it.
Uważajcie na siebie.
Który mam dzień?
I kretyn to ja. Jest, no kurwa.
Zapomniałem, który jest dzień, chyba czwarty. I know what the hell.
Gdzie on? <laughs> Jak go wyjebało.
Ja myślę, że będzie przejście tam, gdzie jest ten went taki pusty.
Amelia co ich rozjebała.
Ej, czemu on wszystko musi naprawdę pizdę?
Tam przy wejściu do tej zapadni.
A oni bota zabili, kurwa?
Lekko i w całej pizdy. Kurwa, nie ma innego trybu.
Od tej, że ten będzie kiedykolwiek do czegoś prowadził.
Ja mam... A nie mam złotego. Ja mam tylko swoje złote.
Jeszcze kurwa ciągle tą żółtą piłką, co za dzieciak.
O! Pierwsza łuska! O tak, będę mógł dwieście zadawać, kurwa, ze strzelby, nie?
<laughs>
O, tu jest to złote, kurwa. No. Jeszcze spaz.
Oh no, god damn it.
No daj, ja mam.
Wysiadłem i wlazłem pod łóżko.
Jeszcze jest karta, ej.
A ona wleciała w ścianę.
Bierzcie kartę do wieży. Będziemy wiedzieć, gdzie jest strefa.
Ona zrobiła pająka w ścianie.
Nie mam biga.
Mam piąty dzień. Literally jest piąty dzień.
O, ona ma biga.
Oh my god.
Rzucę mu. Bielu na główkę.
Jeden padlock key.
Tylko... Już.
Babka, leć tam, błagam cię. Córka za rękę.
No, na... No już.
Idziesz?
Czekajmy.
To możliwe.
Leć.
Lepiej, żeby nie. Trener mnie naśladuje, bo go wyjebał.
Spoczko, weź se. Ja biorę wszystko inne, kurwa, ez.
My pod łóżko jesteśmy bezpieczni.
Moje.
Chyba że przed dziadkiem.
Wow! Ale go wypierdolił.
<laughs> Gruby, posuj dupę.
Nie, trochę poszedł moimi śladami, to byłbym mniej.
Jak się na niego patrzę, to on jest coraz dalej.
O, Chuck Jack.
Moja latarka cię osłabia.
No to git. Mamy czym się kurwa leczyć. Ej.
O.
Nie, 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 kolega umyj jaja.
Tak, tak, ja tu się niestety...
O, spaziki są dla was. Trzy spaziki są, a ja nie wiem, czy chcę spaza. Ej, jak, wez, jak wziąłem ten łusk, że pierwsza... Ej, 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 pierwsza, pierwsza łuska, co nie?
Spoko, ja to nadrobię.
Pierwsza łuska zadaje ten, do tej pompy dwieście, nie? Jak wezmę tą pierwszą łuskę. A do tej też będzie zadawać dwieście, czy nie? Ta?
Start.
Nie!
Dobra, wolę nie ryzykować.
Jak poleciał na...
No miałem tego, że pierwsza łuska zadaje więcej obrażeń.
To jest mój idol.
Dobra, to git. Weź to sobie do serca.
Ja wiedziałam, że ma poszedł
No. Na pierwszym miejscu tylko moja familia.
Game over, ale ja jestem w aucie.
Ale chyba trzeba odpoczywać na wyspę.
Czyli zdechłem.
Jebane kurwa drzewo. Zony się kłania. Zony się kłania, kurwa, nie moja wina.
Ej! Ładnie.
Dajcie apteczkę, kurwa.
Nightmare mode.
Dla trenera. On używa moich
Dajcie apteczkę.
Aggressive Nightmare mode. Wiem, że zdechłem, ale chcę jeszcze sprawdzić ich szybkość w tym trybie.
Ale to, to, to nie jest apteczka, Amelia. O, to jest apteczka.
Przy okazji mam pomy- Przy okazji mam gierkę, która może mi się spodobać.
Osiem masz. Na pierwszym miejscu tylko moja familia.
Na telefon.
No, o kurwa, ile? Minutę? Ja pierdolę.
To jest zablokowane. Jak babci jeden.
Toż to... To ja bym wziął i kurwa i bym każdego rozjebał.
Przyszła kryska na matyska.
O, wyspa, idziemy na wyspę? Amelia, gdzie ty idziesz? Chodź na wyspę.
Czasem dziadek.
Kurwa, od muru się odbić!
Na pierwszym miejscu tylko moja familia.
Gdzie staruch?
Uj, i tak, nie no, jest w strefie, ale nie w tej naszej.
Ju, trenero, elo.
Więc to jakby, jakby jest w strefie, nie?
Wow, to było przypadkowe zdecydowanie. Trenero.
Po co rifty, skoro możesz się podciągnąć?
Patrz mnie.
Leci? E, uuu.
Możesz nie dość, że się podciągnąć, to jeszcze obciągnąć.
Chociaż wyglądało już jakby nie, ale jednak.
Pięć. Amelia ma jednego, biedna. Amelia, jesteś tam?
Kurwa.
Amelia.
Kurwa!
O kurwa, jak ja teraz wyjdę?
To czemu się nie odzywasz, Pinkoloko?
Gówna jebanego.
To się odzywaj, Pinkoloko.
Mogę cię domknąć, czy masz malowane paznokcie?
Ej, biorę mityczną pompę.
Osiemnaście. Tamten. Nie, jakbym się tam nie wyjebała, to bym to nie miała.
Nie wiem.
Kurwa.
Jak blisko mogę być dziadka?
Czekajcie. A nie, bo to jest ta chujowa pompa mityczna, myślę, że jest lepsza. Po co mamy je pić teraz, skoro możemy je zostawić?
Czy jak jestem w tym obrębie tego, gdzie nie mogę wstać, to oni mi są niestraszni.
On jest sam, kurwa. Co on robi? On popełnia samobójstwo w tym momencie.
Dobra, rozumiem.
Ucieka!
Do widzenia, papatki.